Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłatę na Patronite. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, temat ustawianych, kuriozalnych remizów już był na moim kanale, także możesz zobaczyć sobie to we wcześniejszych odcinkach, a w, mieliśmy bardzo ciekawą sytuację na, na turnieju Magnusa Carlsena, w którym to właśnie doszło do pojedynków między mistrzem świata, aktualnym mistrzem świata Magnusem Carlsenem z Norwegii, a znanym streamerem, też znakomitym arcymistrzem Nakamurą. Nie wiem, czy ta partia była ustawiona, czy nie. W każdym razie obaj panowie tutaj nieźle zaśmieszkowali. Carlsen grał białymi E cztery, Nakamura odpowiedział E pięć i Nakamura był znany również z tego, że na swoich streamach grywał posunięcie król E dwa, to jest Boncloud Gambit, taki no, kuriozalny ruch, tak, no to, to tutaj młodzi zawodnicy zamykają oczy, bo oczywiście no, trzeba wyprowadzać skoczki, trzeba wyprowadzać gońce, a król E dwa do przodu, no to, to, to jest po prostu samobójstwo. No i co zrobił, co zrobił Carlsen? Myślę, że tutaj zaśmieszkował z Nakamury i zagrał król E dwa. No to tutaj myślę, że rozbawiło to obu panów, ale jeszcze większą radość chyba widzom i samym panom sprawiło to, kiedy tutaj Nakamura chciał być lepszy i odpowiedział król E siedem. Także no, <laughs> partia zawodników arcymistrzowskich na poziomie dwa osiemset no, <laughs> nie powinna tak wyglądać oczywiście. Król E jeden odpowiedział Carlsen, na co Nakamura król E osiem, król E dwa, król E siedem, król E jeden, król E osiem, król E dwa, król E siedem. No i panowie zgodzili się na remis. To była ostatnia runda tego eliminacji tego turnieju właśnie Magnusa Carlsena. Także zarówno Carlsen, jak i Nakamura mieli zagwarantowane wejście do, do kolejnego etapu. Także wynik remisowy ich tutaj urządzał, wcale nie musieli um, urządzać jakiejś takiej spektakularnej walki, ale z drugiej strony, jak takie coś to się ogląda, no to trochę wygląda to żenująco. To mniej więcej tak jakby dwie drużyny piłkarskie wyszły na, na boisko, no i nie przekraczając połowy boiska podawały sobie piłkę do siebie, tak? Ja do ciebie, ty do mnie, nie starając się oczywiście strzelić bram, bramki. No, są dwa podejścia do tej sprawy. Tak jak w wyścigu kolarskim Tour de France mówi się, że ostatni etap to taki etap szampański, w którym po prostu zawodnicy się nie ścigają. Tak czasami faktycznie sytuacja turniejowa zmusza jednego czy drugiego zawodnika do tego, żeby no, zagrał zachowawczo, tak? Także no, musimy wiedzieć, że remis jest nieodłącznym elementem gry, to zdecydowanie, ale granie w taki sposób no, wygląda, no, no, raczej nie wpływa zbyt pozytywnie na e, opinię o, o samych szachach.
Popatrzmy też na inne przypadki, zresztą daleko nie trzeba szukać. Ten sam turniej, ta sama runda, Firouzja białymi, Van Foreest czarnymi. I odklepali zawodnicy taki wariant: E cztery, E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, Hiszpanka, skoczek F sześć, roszada, skoczek bije E cztery, D cztery. I tu jest taki znany remisowy wariant, skoczek D sześć, D bije E pięć. Tutaj białe nie podwalają figury, ponieważ po skoczek B pięć, A cztery ten skoczek nie ma dokąd się ruszyć. Skoczek z B na D cztery oddaje tutaj swoje życie w takiej redakcji. No gdyby było A B, no to wieża się otworzyła, dlatego takie oddanie jest lepsze. Skoczek bije D cztery, D pięć i tutaj po E bije D sześć, skoczek bije D cztery, hetman bije D cztery. Mamy taki remisowy wariant, hetman D sześć i zawodnicy teraz powtarzają. Hetman E cztery, zasłonka, hetman D cztery, hetman D sześć, hetman E cztery, hetman E sześć, hetman D cztery, hetman D sześć. Dla Firouzji wynik był no dobry, tak? Ten remis i tak pewnie by tam w tym kolejnym etapie był. Van Foreest zagrał słaby turniej, nie miał szansy na wejście, także czy wygrałby Firouzja, czy wygrałby Van Foreest, nie miało to znaczenia. W każdym razie tutaj też nie mam pojęcia, czy ten, no raczej wynik nie był ustawiony, po prostu Van Foreest nie chciał grać na wygraną, a Firouzja był zadowolony z remisu. Tak wyszło. Zresztą jak spojrzymy na tą rundę, to w innym pojedynku tej samej rundy, widzicie to właśnie na screenie, też była dokładnie ten sam wariant odklepany i takim samym wynikiem remisowym się skończył. W szachach oczywiście można wpływać na to, żeby w jakiś sposób ograniczyć te remisy, tak? Te tak zwane arcymistrzowskie remisy po kilku posunięciach, dlatego na przykład organizatorzy często stosują taką zasadę, że minimum czterdzieści ruchów trzeba wykonać. Myślę, że to jest dobra zasada, ale jeżeli ktoś chce zremisować, to właśnie wykona trzykrotne powtórzenie pozycji i tak ten remis po prostu wyjdzie. Także teraz zaprezentuję kilka przykładów, w których, które są znane w ogóle w środowisku szachowym, że wystarczy taki wariant odklepać i tutaj zawodnicy mogą podzielić się punktami. Między innymi te warianty również pojawiły się w takiej znanej, kuriozalnej sytuacji, w której drużyna Warsaw Sharks grała z Wisłą Kraków. No i tam też zawodnicy odklepywali te warianty. Po prostu wynik był korzystny dla obu stron. trzy do trzech zadowalał jedną i drugą drużynę i zremisowali tam po trzydziestu minutach wszystkie sześć partii. Tutaj ocena Polskiego Związku Szachowego była taka, że no, zawodnicy zostali po prostu ukarani za to zachowanie, żeby po prostu takie coś się nie, nie powtarzało, a nawet w protokole napisali, że jeżeli jeszcze raz takie mecze drużynowe sześć na sześć będą się powtarzać, w których po prostu są to mecze ustawione, to nawet drużyna może zostać obniżona do jakiejś niższej ligi. No zobaczmy właśnie kilka takich przy, przy, przypadków remisowych. D cztery, D pięć, C cztery, C sześć, obrona słowiańska, skoczek F trzy, skoczek C sześć, skoczek C trzy, A sześć i w wariancie C pięć tutaj można powtarzać w taki sposób. Jest to partia Szirow, Małachow, także też zawodnicy dwa siedemset. Zresztą jak wklepałem w bazę właśnie remisy zawodników dwa siedemset w bardzo krótkim czasie, no to Małachow tam w tym wariancie to chyba z dwadzieścia razy się pojawił. Także skoczek D siedem, goniec F cztery, skoczek H pięć, goniec D dwa, skoczek wraca, goniec wraca, skoczek idzie, wraca. No i zawodnicy powtarzają pozycję albo godzą się po prostu na remis.
No czasami się zdarza, że są takie przypadki, że spotka się dwóch braci. No tutaj duż, dużą dozą prawdopodobieństwa można powiedzieć, że partia zakończy się remisem. Tu mamy dwóch zawodników z Białorusi, Andrzej i Siergiej Zhigalko, bracia. No i partia kończy się w ten sposób. cztery E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec B pięć, A sześć, zbicie, zbicie, roszada, goniec G cztery i ten wariant pojawił się w bazie chyba z czterysta razy, ten wariant remisowy. Po H trzy jest taki wa-, ważny, znany wariant H pięć. Tutaj od razu zbić nie można, ponieważ po skoczku H dwa hetman wchodzi na H cztery i są problemy. Dlatego na posunięcie H trzy, H pięć można odpowiadać w ten sposób C trzy. No C trzy oczywiście z ideą jakąś D cztery i to jest taki fajny ruch hetman D trzy. No teraz już hetman jak poszedł na D trzy, no to nie znajdzie się na polu H cztery, dlatego biją białe tą figurę i po zbiciu, po zbiciu po, skoczek wisi, gdzieś trzeba ten, tym skoczkiem odejść. Jeżeli skoczek teraz zbije tego pionka, no to znany jest taki wariant remisowy, goniec D sześć. I właśnie tak jak mówiłem, no ten, ten wariant pojawił się kilkaset razy z uwagi na to, że po prostu jest bardzo ładny dla oka. Skoczek E trzy, czarne oddają hetmana za to, że mają powtórzenie posunięć. Goniec H dwa, wraca, goniec, szach, wracamy, szach i po prostu z tego wychodzi remis. W turnieju milionerów w Las Vegas Luke McShane prawie dwa tysiące siedemset właśnie z Hikaru Nakamurą, po raz drugi dzisiaj na Nakamura na, na kanale się pojawia. E cztery, C pięć, skoczek F trzy, D sześć, D cztery, bicie, skoczek atakuje, skoczek C trzy, A sześć i jeżeli zawodnicy nie chcą grać, to mogą powtarzać taki wariant. Skoczek G cztery wraca, skoczek wraca, goniec E trzy, skoczek wraca na G cztery, goniec C jeden i można podpisać remis i dzień wolny. I jeszcze jeden forsowny wariant, E cztery, E pięć, skoczek F trzy, skoczek F sześć, obrona rosyjska, D cztery i po skoczek E cztery można zagrać goniec D trzy, D pięć, skoczek bije E pięć i po skoczku D siedem zawodnicy często remisują również w takim wydaniu. Skoczek F siedem, król F siedem, hetman na H pięć, tutaj też hetman chce jakiegoś pioneczka skubnąć. Jeżeli król na E siedem i hetman zbije tego pionka, no to skoczek będzie miał czas wycofać się, dlatego białe cały czas stwarzają presję, grają hetman E dwa z groźbą posunięcia F trzy i na przykład na posunięcie król F siedem zawodnicy często remisują, powtarzając właśnie tę pozycję. Znowu hetman E dwa, gdzieś tam król w tę stronę i znowu tutaj. Także trzykrotne powtórzenie posunięcia, to, to znaczy tutaj nawet Fritz źle napisał, nie trzykrotne powtórzenie posunięcia, tylko trzykrotne powtórzenie pozycji i remis z wykrzyknikiem. Także moi drodzy, na pewno o tej partii Magnusa Carlsena z Nakamurą będzie głośno, będzie mówił o tym cały świat. No to jest oczywiście pozytywne, że mówi się coraz więcej o szachach, tylko czy w takim wydaniu? No śmiem wątpić, że jest to dobre imię szachów. Także dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Tak jak mówiłem, remis jest naturalnym wynikiem w szachach. Nie da się zmusić zawodników żeby grali na wygraną. Jeżeli chcą zremisować, to zremisują po trzykrotnym powtórzeniu pozycji. Jeżeli chcą zremisować, to zremisują po czterdziestym posunięciu, ustawiając pozycję totalnie symetryczną i też będzie remis. No, kwestia tylko takiego interpretacji i wydźwięku, no i kontekstu danej sytuacji, tak, bo czasami remis po prostu daje zwycięstwo w turnieju, czy też daje jakąś normę, dlaczego miałbym ryzykować i grać na wygraną, tak. Także dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Do zobaczenia.